Na zakończenie tych wspaniałych trzech dni, które w ogóle szkoda, że się tak szybko skończyły, bo w ogóle zleciał ten czas tak po prostu tak o. Jeszcze moglibyśmy tutaj siedzieć i siedzieć. Chciałam przede wszystkim bardzo podziękować, tak? Podziękować Gabi, podziękować Betty, podziękować całemu zespołowi ArtSize i, i tutaj ludziom pracującym. Moim ogólnie marzeniem było znaleźć się tutaj i w ogóle zobaczyć tych wszystkich ludzi. Marzenia się spełniają, jak to mi Betty powiedziała, walcz, to zobaczysz, że marzenia się spełniają. No i jestem tu, byłam tu, wyjeżdżam zaraz. W głowie pełno emocji, pełno rzeczy, których się dowiedziałam i które mam taki zamiar, że będę je wdrażać w swoje życie. Tutaj duże podziękowania dla Anetki, która no, gdzieś tam otworzyła mi oczy na pewne rzeczy. Także wracam do domu, kawałek drogi, bo to Jelenia Góra. Mam nadzieję, wiem to, że na pewno się spotkam jeszcze z, tutaj z poniektórymi osobami, jak nie ze wszystkimi osobami. Będę bardzo mile to wspominać, bardzo polecać wszystkich i no jestem bardzo <laughs> wzruszona. Dziękuję, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję i mm, kocham Was.